Ja cenię swój czas wolny. Oglądałeś, oglądasz mundial? Obejrzałeś cały mundial?
No, śledziłem.
I, i wszyscy słyszeli? Polska w finale? Mamy sędziego w finale? Udało się! Tak jest! Tak jest! A wszyscy mówili, a polskie sądownictwo jest do dupy, ale jak chcą sędziego, to naszego biorą, nie? Ja jestem dumny.
Ja miałem trochę problem z tym mundialem. Że ktoś bojkotuje ten mundial?
Że co?
Ktoś bojkotuje mundial? Dajcie znać brawami, kto bojkotuje. Tak jest, tutaj. Świetnie, super, dobrzy ludzie.
Ja, ja czasem bojkotuję. O, a ten pan mocno bojkotuje.
Chyba zaczął pierdzieć okiem, to jest...
Tak, no.
E... O, nauczyłem się.
Nie, to jest skandal z ten mundial. Rzeczywiście to jest skandal. Nie wiem, czy znacie tą statystykę. Jest statystyka, że każda minuta mundialu yy, to jest osiem ludzkich żyć. Każda minuta mundialu to jest osiem ludzkich żyć, a te skurwysyny cały czas doliczają czas, nie? I masz takie... Oszczędźcie. Tam w przerwie.
Ale to nie, to nie jest tak, że muszą wyrównać ofiary, tyle ile doliczą, tyle muszą potem...
Egzy... Nie wiesz tego. Nie wiesz tego. Nikt nie wie, po co te dzieciaki wychodzą za rękę z piłkarzami. Na rzeź, Michał. Na rzeź idą. Kojarzysz to dziecko na wózku, co tam zawsze jest? To kurwa war, nie? On ma...
Uuu, fajnie, Piotrek.
Oby...
Fajnie tak wycofać ludzi na początku spektaklu, co?
No i spokój, wrócą.
Nie, ja miałem problem i, i też yy, nie wiem, czy wiecie, ale kilka reprezentacji chciało bojkotować mundial. Dania chciała bojkotować mundial i, i, i po prostu tego nie zrobiła. Anglia to samo chciała bojkotować. I kto bojkotował mundial? Jedyny kraj, który bojkotował mundial tak naprawdę, to jest Polska. To jest jedyny kraj. Ja wiem, że to nie jest tak wyraźne, ale zobaczcie, Polska to jest jedyny kraj, który był na mundialu, nie grając na nim jednocześnie. I to nie jest tak, że my słabo graliśmy, nie? To po prostu my mieliśmy tak, my myśleliśmy o ofiarach wtedy. My mieliśmy tak, nie będziemy tego robić po prostu, nie będziemy grać dobrze.
My, myślisz, że to była taktyka Michniewicza?
Myślę, że tak, no.
Że Krycha, wypierdol piłkę. To za robotników. <laughs> Lewy, nie strzelaj karnego. To za gejów. Podoba mi się, z twarzą wyszliśmy.
No nie?
Szanuję. Szanuję. Dla mnie ten mundial jest cały do dupy. W ogóle ten ca- cały aspekt, że oni y, y, browar wycofali na dwa dni przed. Kto tak kurwa robi? Kto zaprasza na imprezę i później mówi, ale nie ma jej. Wiesz, to jest tak, jakbyś zaprosił kogoś na basen i dwie godziny wcześniej powiedział, ale nie ma wody. Więc będziemy tu stali i oglądali, jak inni są w basenie.
A jeszcze sponsorem tego mundialu jest Budweiser, nie? Producent piwa.
No.
A tam nie wolno pić piwa.
Dokładnie.
To tak jakby, jakby był mundial w Polsce i sponsorem były kliniki aborcyjne, nie?
Szaleństwo.
To jest mniej więcej... W sensie wybrałeś najgorszy kraj jako sponsor. Więc to jest... I też te zasady w Katarze, nie? Tam nie wolno pić piwa, a jest przyzwolenie na bicie kobiet.
No, no, no.
Ja, ja, ja miałem w głowie, ilu polskich konkubentów będzie zmieszanych oglądając ten mundial. Ilu polskich konkubentów będzie oglądać, miał tak, naprawdę to jest... Co za, co za pojeb bije kobiety na trzeźwo? Naprawdę nie rozumiem tych zasad. Kompletnie nie rozumiem tych zasad. Pojebany kraj.
Bo ja, ja to lubię się najebać. Ja nie muszę tam być na żywo. Nie, ja to lubię się tutaj najebać i, i sobie popatrzeć, jak tam jest. Nie muszę tam jechać, nie? Nie wiem.
Mhm.
Nie.
Nie wiem, do czego to była wrzutka, ale dobra. Dzięki, że się podzieliłeś.
Bo, bo robię, robię przejście, ale, ale... Ty, kojarzycie hulajnogi? No, kojarzycie, że teraz jest ten motyw na hulajnogach, że, że sprawdzają, czy jesteś najebany? Wiecie, o czym mówię, czy nie? Jest motyw teraz, przyrzekam, nie wymyślam tego, że jak bierzesz hulajnogę po północy, to musisz wypełnić test na trzeźwość.
Mhm. Mhm.
Jest, dostajesz hulajnogę i dostajesz, jest, jest, jest pytanie, e, e, pra, może jesteś najebany, piszę pytanie, i e, chcemy to sprawdzić, więc e, zrobimy test re, re, refleksu. E, i, I kliknij w ekran, jak się zmieni, nie? I ja miałem taki test i pojawiła się trójka, więc kliknąłem, i później pojawiła się dwójka, więc znowu kliknąłem, i później pojawiła się jedynka. I ja trzy razy kliknąłem i okazało się, że ta gra się jeszcze kurwa nie rozpoczęła. Co oznaczało, że przegrałem. Na moją obronę byłem najebany, więc... Miałem takie, już nigdy nie pojadę na hulajnodze. Po czym pojawia się drugie pytanie i drugie pytanie brzmi: prawdopodobnie jesteś pijany, czy chcesz jechać mimo to? <laughs> Takie oczywiście, jedziemy.